Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, w Titan Questie mamy aż siedemnaście mistrzostw i dzisiejszy materiał, poradnik dokładnie wam powie, które mistrzostwo po prostu jest idealne dla was, w zależności od tego, czy chcecie grać wojownikiem, łucznikiem, czy po prostu czego wy oczekujecie po swojej postaci w Titan Questie. Także dzisiaj szybki przegląd wszystkich mistrzostw w Titan Questie. Zaczynajmy. Jeśli poszukujecie mistrzostwa pod walkę jako łucznik bądź włócznik i przede wszystkim pod postać, która ma obrażenia kłute, łowy są prawdopodobnie jednym z najlepszych wyborów, a na pewno są genialne i prawdopodobnie najlepsze właśnie pod łuk. Także moi drodzy, jeśli chodzi o mistrzostwo łowów w dużym skrócie, mamy tutaj właśnie nacisk na obrażenia kłute, na naszą prędkość postaci również, przez mobilność tej postaci, duży nacisk na właśnie łucznictwo, na to, aby nasze strzały przebijały wrogów, aby nasze strzały z łuku również wybuchały. Także naprawdę tutaj jest bardzo dużo, dużo tych możliwości. Oprócz tego mamy również boost do walki włócznią, mamy też właśnie boost w przypadku obrażeń od krwawienia z naszą włócznią, także łowy pod walkę obrażeniami kłutymi. Potrzebujecie klasy dla maga, która zadaje obrażenia od zimna i elektryczności. Nie ma problemu, moi drodzy, w tym przypadku przychodzi do Was dosłownie burza, czyli mistrzostwo bardzo ofensywne, które przede wszystkim opiera się na obrażeniach elementarnych, czyli obrażeniach właśnie od zimna i elektryczności. Także naprawdę fajna klasa, która pozwala Wam ciskać piorunami, mieć tarczę, jeśli chodzi o właśnie obrażenia od zimna i elektryczności. Też nakładamy na naszą, naszą broń po prostu tutaj efekt obrażeń od elektryczności, pociski tutaj również elektryczne, również szkwał, czyli takie po prostu pole, e, które też bije właśnie od obrażeń od elektryczności, więc e, super mistrzostwo pod maga, ale też pod każdą inną klasę, która chciałaby tutaj oferować właśnie obrażenia od e, zimna i elektryczności w Titan Questie. Ale uwaga, jeśli chcecie, aby wasza postać polegała na obrażeniach od witalności, aby wasza postać miała w sobie taki element mroku, tutaj przychodzi do was duch, czyli taka dosłownie koncepcja e, jakby pseudo-nekromanty w Titan Questie. Także przede wszystkim e, tutaj wysysanie e, zdrowia z przeciwników, przyzywanie nieumarłych, również tutaj mamy w przypadku Króla Licza bądź e, istoty z innego wymiaru. Mamy również tutaj e, inne umiejętności, które po prostu wysysają energię życiową z naszego wroga. E, mamy również skill, który naszego wroga może przestraszyć. Mamy boost do obrażeń dla nieumarłych i też mamy możliwość wzmocnienia się dzięki też e, oddaniu części swojego życia. Także po prostu mistrzostwo pod maga, e, które e, może tutaj zadawać obrażenia od witalności i być takim namiastką nekromanty w Titan Questie. A może potrzeba wam po prostu mega prostego, silnego mistrzostwa pod zwykłego, naprawdę zwykłego wojownika. E, przychodzi wojna i do z najprostszych mistrzostw w Titan Questie pod po prostu obrażenia fizyczne, pod po prostu takiego zwykłego wojownika. Także mamy po prostu e, skill, który po prostu sprawia, że każdy atak jest silniejszy, obrażenia fizyczne. Mamy pasywki, które pozwalają używać dwóch broni. Mamy również stan repiten, który po prostu po postawieniu wzmacnia naszą, naszego bohatera. Po prostu dużo bardzo prostych e, Umiejętności, które dają nam duże obrażenia fizyczne, także jeśli potrzebujecie wojownika, po prostu zwykłego, prostego wojownika, wojna, e, proszę bardzo, najprawdziwszy, najprostszy wybór. Uwaga, jeśli macie D L C Ragnarok, macie również Mistrzostwo Run, które jest dosyć ciekawe, ponieważ oczywiście tutaj nawiązuje ono do mitologii nordyckiej, do postaci Berserkera, czyli również do postaci, która ma obrażenia fizyczne, e, postaci, która również może bić dwiema broniami. Jednak tutaj mamy fajny plot twist, ponieważ tutaj mamy również elementy obrażeń e, od żywiołów, także tutaj również takie połączenie właśnie obrażeń od żywiołów i też obrażeń fizycznych. A nawet również oprócz tego możemy część obrażeń fizycznych przekształcić na obrażenia od żywiołów, także tutaj mamy takie połączenie właśnie hybrydę e, obrażeń elementarnych od żywiołów i obrażenia fizyczne jako runy. W Titan Questie oprócz tego również może być, możecie być healerem, summonerem, czyli w tym przypadku Mistrzostwo Natury, które przede wszystkim operuje na wzmacnianiu, jeśli chodzi o naszą postać, e, sił życiowych, dajemy więcej H P naszym, naszej postaci bądź naszym sojusznikom. W tym przypadku możemy mieć nawet watachy wilków, e, bądź nawet e, leśną nimfę. Oprócz tego możemy również nasze e, petki healować, bądź po prostu innych graczy. I oprócz tego również mamy mniejsze na przykład obrażenia właśnie od e, trucizny, także takie bardzo naturalne, e, lifestyle'owe takie mistrzostwo w Titan Questie. Skoro była mowa o mistrzostwie od zimna i elektryczności, czy, które może być pod maga czy pod wojownika, pora na mistrzostwo ziemi, które może być również pod maga czy wojownika, a w tym przypadku ma obrażenia od e, żywiołu ziemi i podpalenia, także przede wszystkim jeśli potrzebujecie postać, która właśnie będzie obrażenia zadawać przez ogień, to jest to po prostu najlepszy i, i idealny wybór w Titan Questie. Także przede wszystkim mamy tutaj właśnie zaklęcie ziemi, które może nałożyć efekt e, płonącej broni na, naszą, na waszą broń. Możecie ciskać płonącymi kulami, możecie po prostu ciskać erupcją, czyli takimi gejzerami, możecie ciskać meteorami, możecie mieć również żywiołaka z ziemi, także stricte ogniste mistrzostwo w Titan Questie pod maga, wojownika czy nawet łucznika, żaden problem. Sen to bardzo ciekawe mistrzostwo, prawdopodobnie jedno z najlepszych, ponieważ ono potrafi po prostu wykręcić niesamowicie wysoki damage, jeśli chodzi o praktycznie każdą klasę. Wojownika, maga, łucznika. Bardzo duży procent obrażeń fizycznych, które możemy zwiększyć dzięki tej postaci. Możemy również przyzywać e, petka, możemy również e, tutaj przyzywać e, umiejętność, która pozwoli wam regenerować H P więcej, bądź e, jeszcze więcej zadawać wrogom obrażeń. Także bardzo potężne mistrzostwo, które po prostu łączy duży boost obrażeń fizycznych, obrażeń od poparzenia, petki i również na przykład teleportację. Bardzo mocne mistrzostwo w Titan Questie. Jeśli było już mistrzostwo wojny bardzo ofensywne, to w takim razie dla kontry pora na mistrzostwo obrony, które jest bardzo defensywne i się również nadaje świetnie dla naszego bohatera. Także jeśli wasza postać ma opierać się na tarczy, to jest to po prostu mistrzostwo dla was idealne. Mamy sporo pasywek właśnie od tarczy, mamy sporo pasywek, które zwiększają waszą skuteczność, skuteczność tarczy. Mamy również pasywki, które po prostu ładują boost waszej postaci przez e, na przykład zadawane do was obrażenia.
A oprócz tego mamy również szarżę tarczą, atak tarczą i uwaga, formę kolosu, która po prostu waszą postać zwiększa do po prostu formy cyklopa. Super defensywne, bardzo witalne mistrzostwo pod właśnie walkę z tarczą w Titan Questie. Okej, ale jeśli posiadacie najnowsze D L C do Titan Questa o nazwie Eternal Embers, macie również mistrzostwo Neidon, które jest dosyć specyficznym mistrzostwem. E, przede wszystkim ono z założenia jest mistrzostwem pod alchemię, tutaj jednak alchemii dużo nie ma, ale oprócz tego mamy również bardzo fajne skille, które, e, mogą na przykład waszych wrogów osłabiać. Mamy fajny boost do obrażeń przeciwko ludziom w tym mistrzostwie. Mamy również możliwość przyzywania petków i również granaty, także alchemia, obrażenia przeciwko ludziom, osłabianie wrogom, wrogów, także taka ciekawa hybryda mistrzostwa. Lekki również tutaj jest healer w tym przypadku, także takie ciekawe połączenie jako Neidon. Ale uwaga, jeśli chcecie, aby wasza postać polegała na łotrostwie, aby była łotrem, polegała na obrażeniach kłutych od trucizny, krwawienia, była takim skrytobójcą, e, łotrostwo jest dla was po prostu wyborem idealnym. Mamy spory nacisk właśnie na obrażenia od krwawienia, obrażenia od trucizny, e, przez nałożenie efektu trucizny na naszą broń. Mamy również możliwość rzucania nożami, po prostu rzucania też gradem noży. E, bardzo ciekawe mistrzostwo pod obrażenia kłute, pod sztylety z obrażeniami kłutymi, jeśli chodzi o truciznę i krwawienie w Titan Questie. Zatem, moi drodzy, podsumowując, pamiętajcie, że nieważne do jakiego mistrzostwa zaczniecie, wasza postać może wyglądać tak, jak chcecie, także możecie mieć mistrzostwo ducha pod łucznika, mistrzostwo wojny pod maga, tak naprawdę to wszystko zależy od was i to jest po prostu w pełni dowolne połączenie. Mam nadzieję, że materiał wam się przyda i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się.